Fight for what you believe in and become who you really are. Through our decisions, we write our own story. Now it's time to make my choices, to decide who I will be. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
Przyszedł odwiedzić grób swojego, no powiedzmy, ojca.
Mówiłeś, żebym nigdy nie pozwalał się nikomu szufladkować. Ale nie wspomniałeś, jaką wysoką zapłacę za to cenę. I że wolność nie jest darem, tylko walką i... Sam już nie wiem. Może właśnie to chciałeś mi przekazać. Chciałem dać swoim braciom wolność, ale zamiast tego doprowadziłem do katastrofy.
Wątpliwości.
Próbuję znaleźć odpowiedzi, ale świat wokół mnie rozpada się na strzępy. Co mam teraz zrobić, Karl?
Porada.
Zabijają nas. Nie chcę odpowiadać przemocą na przemoc, ale jaki niby mam wybór? Tęsknię za tobą, Karl. Tak bardzo za tobą tęsknię.
Synalek? Ta. To chyba jakaś nowa kryjówka tych androidów, które przeżyły. W sumie została ich garstka w porównaniu do tego, co tam na statku było.
Myślałem, że przy nas będziecie bezpieczne. Myliłem się. Musicie opuścić miasto, póki się da.
Zabranie stąd Alice jest najważniejsze. Złapiemy ostatni autobus. Może uda nam się przekroczyć granicę. Markus, uratuj nas wszystkich.
To może być teraz bardzo trudne. Siemano.
Jak twoje systemy?
Jak tam twoja rana?
W porządku. Kula nie przebiła biokomponentów. Mogłeś zginąć, kiedy próbowałeś mnie ratować. Musisz przede wszystkim myśleć o naszych. Tylko to się liczy.
No nie do końca.
Ilu naszych przetrwało atak?
Kilkuset? Może więcej, licząc tych, co chowają się w mieście. Gdybyś nie odpalił bomby, wszyscy byśmy zginęli.
Podobno nie chcą ryzykować z defektami, więc wyłapują naszych i zsyłają ich do centrum zwrotów. Do utylizacji. Za kilka godzin zostaniemy już tylko my.
Za kilka godzin będzie po wszystkim. Albo zmienimy ten świat, albo zostaniemy zniszczeni. Musisz dokonać wyboru, Markus. Ale cokolwiek zdecydujesz, będziemy z tobą. Kocham cię, Markus.
No, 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 niezłe wyznanie. I kolejny raz bara bara przez rączki.
Ona się w sumie tak naprawdę myli. Nie jesteśmy najważniejsi my tylko, bo ważna jest współpraca z ludźmi. Bez tego nie można mówić o w ogóle jakimkolwiek pokoju czy próbie koegzystencji.
To moja wina. Ludziom udało się namierzyć Jericho. Byłem głupi. Wykorzystali mnie.
No i do końca. Po prostu zostałeś tak zaprogramowany.
Przepraszam, Markus. Zrozumiem, jeśli mi nie zaufasz.
Jesteś jednym z nas.
Wyrozumiałość, oczywiście, że tak.
Twoje miejsce jest przy nas.
W fabryce CyberLife są tysiące androidów. Jeśli je przebudzimy, dołączą do nas i zapewnią nam przewagę.
Connor, przecież nie dostaniesz się do wieży CyberLife. To by było samobójstwo.
Ufają mi. Więc mnie wpuszczą. Jeśli ktokolwiek ma szansę tam przeniknąć, to ja.
Zabiją cię, jak tam pójdziesz.
To bardzo możliwe. Ale statystyka daje mi niezerową szansę, że zdarzy mi się coś nieprawdopodobnego.
Ciekawie to określił, nawet bardzo ciekawie.
Bądź ostrożny.
Josh jeszcze nam został.
Gdyby nie ty, byłoby po mnie. Dzięki tobie może zobaczę, jak odzyskujemy wolność. Nie zawsze się ze sobą zgadzamy, ale wiem, że walczymy o tę samą sprawę. Cokolwiek zdecydujesz, jestem z tobą, Markus.
Dzięki, stary, to podtrzyma mnie na duchu. No to idziemy na mównicę. Wódz będzie przemawiał.
Ludzie postanowili, że nas wymordują. Nasi bracia czekają w tej chwili w obozach na unicestwienie.
Najwyższy czas dokonać wyboru, który może nawet zdecydować o losie naszych braci.
Demonstracja pokojowa.
Dobrze wiem. Wiem, że kipicie gniewem. Wiem, że pragniecie odwetu. Ale zapewniam, że przemoc nie jest tu rozwiązaniem. Dlatego spokojnie powiemy im, że żądamy równości. Jeśli mają choć trochę godności, posłuchają. A jak nie, inni zajmą nasze miejsca i będą walczyć dalej. Jesteście gotowi pójść za mną?